Krótki raport dnia to szybka esencja dziesięciu absolutnie ważnych wiadomości z Polski i świata. Polska. Ostateczne dane demograficzne G U S za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Liczba urodzeń spadła w rok o jedenaście procent i ubyło sto trzydzieści siedem tysięcy Polaków. Urodziło się dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące dzieci i po raz pierwszy w historii dzietność w Polsce spadła poniżej jeden przecinek dwa dziecka na kobietę, gdy rok wcześniej wynosiła jeden przecinek dwadzieścia sześć. To już jeden z najniższych poziomów na świecie i ubytek trzydzieści procent rocznych urodzeń w ciągu sześciu lat. Rada nadzorcza Orlenu odwołała prezesa Daniela Obajtka, który piastował stanowisko od lutego dwa tysiące osiemnastego roku. Po ogłoszeniu akcje grupy zyskały trzy procent wartości. Marszałek Hołownia skwitował, że tłuste koty pakują kuwety. Zapewnił, że od teraz będą konkursy na zarządcze stanowiska i profesjonalne zarządzanie polskim majątkiem. Zapowiada ustawę, która jego zdaniem na dobre odpartyjni zarządy spółek. Polskie P K B w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wzrosło o dwie dziesiąte procent wobec pięć przecinek trzy procent wzrostu rok wcześniej, według wstępnych danych G U S. Popyt krajowy realnie spadł o cztery procent, gdy rok wcześniej wzrósł o pięć procent. Spożycie ogółem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku spadło o jedną dziesiątą procenta, w tym o jeden procent w gospodarstwach domowych. Nakłady brutto na środki trwałe wzrosły o osiem procent wobec pięciu procent rok wcześniej. Stopa inwestycji wyniosła siedemnaście i pół procent wobec siedemnastu procent rok wcześniej. Zagraniczne fundusze masowo skupują mieszkania oraz całe nowe osiedla w celach inwestycyjnych i pod wynajem, napędzając bańkę cenową. Nowy przykład to holenderska grupa Van der Worm, która hurtem kupiła na Pradze całe nowe osiedle, sto dziewiętnaście mieszkań. W Polsce wielkie zakupy robi około dwudziestu grup jak ta, głównie z U S A, Holandii, Skandynawii, Niemiec i Izraela. Szef M S Z Sikorski w Berlinie przekazał Niemcom inicjatywę w sprawie reparacji, by w twórczy sposób wyraziły moralną odpowiedzialność za wojenne straty Polski, w tym finansową. Według niego nigdy nie padały określenia reparacje na szczeblu rządowym, nawet w aktach poprzedniego rządu, a Polska niczego nie żąda, tylko czeka na ciekawą ofertę z Niemiec. Ogłosił też powrót do formuły konsultacji międzyrządowych. Zapytany o to, czy bronił polskiego prawa weta, nie odpowiedział wprost. Zauważył, że ciężar uwagi U S A przesuwa się na inne kontynenty i Polska powinna mieć drugą polisę ubezpieczeniową, europejską. Świat. pięćdziesiąt miliardów euro dla Ukrainy w ramach budżetu Unii zostało zatwierdzone jednogłośną zgodą dwudziestu siedmiu przywódców państw Unii Europejskiej podczas szczytu w Brukseli. W grudniu projekt wetował Viktor Orban. Według włoskiej agencji ANSA główną rolę w przekonaniu go miała włoska premier Giorgia Meloni. Przyjęto też rewizję budżetu Unii Europejskiej na lata dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego siódmego z większymi o około dziesięć miliardów euro środkami na migrację, zarządzanie granicami, politykę sąsiedztwa i fundusz obronny. Do Brukseli wjechało ponad tysiąc ciągników, którymi rolnicy w ramach protestu zablokowali Plac Luksemburski pod budynkiem Rady Europejskiej w czasie szczytu. Budynek ogrodzono zasiekami i obstawiono policją. Do Belgów dołączyli rolnicy z Francji, Włoch, Hiszpanii i Irlandii, protestując między innymi przeciw Zielonemu Ładowi, innym regulacjom Unii Europejskiej i importowi.
Ukraiński dron uderzył w rafinerię ropy w Petersburgu, wywołując eksplozję i pożar. Ponadto drony morskie zatopiły mały rosyjski okręt rakietowy na Morzu Czarnym. Według rosyjskich mediów drona nad rafinerią zestrzelono, czym powstrzymano wielką katastrofę. Było to dziewięćset kilometrów od granicy z Ukrainą. W przypadku okrętu to pierwsze całkowite zatopienie zaatakowanej dronami jednostki. Wcześniej ataki jedynie zadawały uszkodzenia. Na okręcie służyć mogła czterdziestoosobowa załoga. Rosja chciała wysłać do Katalonii dziesięć tysięcy żołnierzy i otworzyła w szwajcarskim banku U B S czek pięćset miliardów dolarów dla wsparcia jej gospodarki po ewentualnej recesji, wynika ze śledztwa hiszpańskich służb o kryptonimie Woloch. Desant miał nastąpić po ogłoszeniu niepodległości w dwa tysiące siedemnastym roku w wyniku nielegalnego referendum. Katalońscy urzędnicy przez cztery lata kontaktowali się z rosyjskimi agentami zaangażowanymi w destabilizację państw Europy, od propagandy po zabójstwa na zlecenie. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku gospodarki Polski, Grecji, Hiszpanii i Portugalii wyróżniają się w Unii Europejskiej stabilnym wzrostem po pandemii. P K B Polski w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wzrósł o dziesięć przecinek sześć procent wobec poziomu sprzed pandemii, gdy Niemcy notują ledwie zero przecinek trzy procent wyższy, a Czechy jeden przecinek sześć procent niższy. W Grecji wzrost to sześć przecinek dwa procent, w Hiszpanii i Portugalii dwa przecinek dwa procent. Polska osiągnęła wzrost ponad poziom przed pandemią pół roku szybciej niż średnia Unii Europejskiej i rok szybciej niż Niemcy. To był krótki raport dnia Top dziesięć wydarzeń minionych dwóch dni. Za projekt i selekcję odpowiada serwis infopiguła kropka p l. Nie zapomnij zasubskrybować i słyszymy się w poniedziałki, środy i piątki od szóstej rano.